Powiem Ci szczerze, Dezyderusz, po pierwszym roku zastosowania widziałem jakiś efekt, ale nie do końca.
No.
Mówię, dobra, dzwonisz jesienią, Krzysztof, dobra cena, bierz na drugi rok.
Zgadza się. Zgadza się.
Zastosowany drugi rok. Następna już wiosna, lato, już widać inny efekt.
Oczywiście.
Trzeci rok, już większy efekt.
Dzień dobry, witam Państwa. To jest firma Carbohort. Witam Cię, Krzysztofie.
Dzień dobry, cześć Dezyderiusz, Krzysztof Furmański.
I jeszcze nie mieliśmy okazji z Krzysztofem nagrywać w jego sadzie pięknym e, na temat naszej technologii węglowej, którą stosujemy to od kilku lat, Krzysztofie.
No, stosujemy ją już tak naprawdę cztery sezony minęło, jak był stosowane.
Tak, tak. Jesteśmy tutaj dlatego, że jest to największy, jest to największa jakby okazja pokazać właśnie tym wszystkim, którzy mówią, że ich gleby są w porządku i bo takie komentarze widzimy pod wpisami naszych filmów, że gleby nie potrzebują węgla organicznego w glebie. Węgiel organiczny, próchnica, biologia, mikroorganizmy.
Moim zdaniem
Taki temat dziś, myślę.
myślę, że węgiel organiczny jest bardzo potrzebny w glebie. Jest to najważniejszy, jakby moim zdaniem, pierwiastek w glebie, który buduje nam strukturę pozostałych pierwiastków i dostępność tych pierwiastków, przyswajalność, które nam przekłada się na siłę wzrostu drzew, zresztą jaką tu widać, na owocowanie, na zakładanie regularne pąków kwiatowych w rok w rok i wyrównany, jednorodny plon do zbioru.
Mhm. Utrata materii organicznej w glebie w ciągu jednego sezonu węgla organicznego, nie materii organicznej, węgiel organiczny, a materia organiczna to są dwie różne rzeczy, moi drodzy. Jest to nawet sześćset kilogramów w ciągu roku, w ciągu sezonu. Dostarczając produktu o nazwie Carbohumic, którego się już nauczyłeś, myślę, że, że przez tyle lat, <laughs> bardzo fajnie, dostarczamy trwałej materii organicznej w postaci węgla organicznego, takiego, który został już zhumifikowany właśnie do tej postaci e, tego pierwiastka C, czyli węgla.
Tak. <laughs>
Węgiel powstał nam z materii organicznej, z różnych biomas, resztek roślinnych, zwierzęcych, obumarłych e, korzeni. E, Jest to bardzo długi proces powstawania jakby pierwiastka C, bo o tym jest mowa, o węglu w glebie właśnie.
No i on tam jest, ten co ty stosu-, dajesz nasz produkt, to jest wiadomo, że ten węgiel powstał przez ileś tam milionów lat w ziemi, który z niego jest wyciągnięty i to jest bardzo, bardzo, bardzo dobry produkt, który pozytywne efekty wnosi. Ja zresztą widzę to u siebie w sadzie, po ziemi, po tym, że na przykład w upalne lato, gdy jest susza, ziemia pod drzewami nie jest zlana jak beton, tylko jest normalnie sypka, przewiewna.
Bardzo się cieszę. Możemy tą glebę, możemy tą glebę tutaj chwilę ją, ją pokazać, bo tutaj właśnie robiliśmy sobie taki mały, mały teścik, bardzo ciekawy. Tutaj ta gleba jest, zobaczcie, jak ona jest w ogóle taka jest spulchniona. Ona jest już y, gruzełkowata. Y, systematyczne stosowanie W postaci tej płynnej u Krzysztofa daje nam właśnie taką tą gąbkę, gąbkę w tej glebie. Powietrze.
No, no na pewno, wiesz, kwestia wpływa na to, że to zastosowane w późniejszym terminie nawozy wiosną nie zostają jakby utracone w takim szybkim stopniu jak e, przy małej zawartości węgla organicznego w ziemi. Inaczej one zostają przyswajane, inaczej zostaje ten kompleks sorpcyjny, zwiąże ich przez rośliny.
Związany i wykorzystany przez roślinę potem w dużym etapie.
No także możemy też zaoszczędzić na dawkach, nie musimy wtedy dawek maksymalnych dawać, tylko możemy ciut mniejsze dawki stosować, a i tak będzie efekt widoczny.
Krzysztof, yy, dla przypomnienia, taka dawka nasza roczna to jest około dwieście litrów plus. Krzysztof stosuje sto litrów, ale systematycznie, moi drodzy. Systematyczność jest bardzo ważna. Yy, Podanie raz produktu nie jest w stanie nam, nie wiadomo, yy, zrobić jakich cudów w glebie. Gleba, która jest tak intensywnie, można powiedzieć, yy, niewykorzystywana, bo to brzydko może eksploatowana, tak, wymaga z, z takiego systematycznego nawożenia materią organiczną.
Eksploatowana. Powiem Ci szczerze, Dezyderów, po pierwszym roku zastosowania widziałem jakiś efekt, ale nie do końca.
No.
Mówię, dobra, dzwonisz jesienią, Krzysztof, dobra cena, bierz na drugi rok.
Zgadza się. Zgadza się.
Zastosowany drugi rok. Następna już wiosna, lato, już widać inny efekt.
Oczywiście.
Trzeci rok, już większy efekt. I naprawdę produkt jest dobry. Bym, bym skłamał, jakbym powiedział, że jest zły. Produkt jest dobry, bardzo dobry, który wpływa na poprawę żyzności gleby, na przyswajalność pierwiastków, na y, lepsze napowietrzenie tej gleby, na niezlewanie się, na większy kompleks wodny tej ziemi, bo ten też, gdy ona jest pulchniejsza, więcej tej wody przyjmie, gdy są opady, nie spłynie ta woda.
Bo ja bym dodał jeszcze jedną ciekawą rzecz. E, widać to w sadach, gdzie stosujemy to systematycznie, tak, tak jak u Krzysztofa, e, w wielu dobrych sadach, e, gorszych również, ale widzimy jedną rzecz bardzo ważną, że nawóz posypowy azotowy, na przykład na wiosnę, który został podany roślinom, nie działa tak bardzo agresywnie na, na roślinę, co nie wpływa bardzo na stresująco na tę roślinę też w tym momencie. To jest bardzo ważny element, e, który wychodzi nam wtedy, gdzie widzimy, że mamy mniej objaw jakby chorobowych też na drzewie. Drzewo, kiedy dostaje takiego kopa momentalnie i nie mamy tego stosunku węgla do azotu jakby wyrówna, wyrówna, wyrównanego, ym, potem borykamy się z różnymi takimi właśnie szczałami, że te rośliny dostają takiego szoku e, i są bardziej podatne na pewne choroby. Tutaj temat gleby zaczęliśmy, ale też stosujemy tutaj produkty nasze węglowe, bo jest cała technologia węglowa już w tym gospodarstwie u, u Krzysztofa. Stosujemy je nalistnie.
Tak jest. Stosowane są w ciągu roku dwa razy. Zabieg jest też karbohumikiem, tylko do zabiegów do pryskania. W dawce jest stosowane dwadzieścia litrów na hektar, jest dawane karbohumiku. Dwa razy w odstępie, tam to jest początek gdzieś koniec czerwca, początek lipca raz i później drugie jest pod koniec lipca jest dawana. Yy, Także dwa razy jest stosowany karbohumik dolistnie. Ogranicza nam bardzo nekrotyczną plamistość liści. Zresztą tu widać na tym liściu wystąpione było i do tej pory te plamy się nie powiększyły, nie rozszerzyły się.
A dzisiaj każdy konsument oczekuje, że jabłko ma być czyste, bez ordzawienia, bez niczego.
Mhm.
Że ileś tych przejazdów trzeba dołożyć w sadzie więcej, żeby to jednak nie kumulować tych takich stężeń niepotrzebnych i robić stresowe rzeczy dla drzewa, dla rośliny, bo nie wiadomo, ta pogoda u nas jest jak w kalejdoskopie, że nie ma, że jest wilgoć, deszcza, tylko dzisiaj mamy potężną burzę, a jutro mamy czterdzieści stopni upału, a za, za trzy dni mamy plus piętnaście tylko w dzień i po prostu jest szaleństwo pogodowe.
Strasznie się zmienia pogoda, jest w ogóle. Za, za, za dwa dni u Państwa tutaj będzie, bo akurat jestem z rejonu zachodniego, Podświeckiej, z Podświecka. E, ciepło, które już jest, na mojej firmie idzie właśnie do Was. E, na firmie mam już, już około dwunastu stopni, świeci piękne słońce, ciepło idzie, idzie do Was, także jutro w środę tutaj w Grójcu będzie już siedemnaście stopni, także całkiem...
Słuchaj, dzisiaj miało być słońce od godziny dziesiątej, jak mieliśmy nagrywać, widzisz, a jednak nie doszło. <laughs> Nie przywiozłeś z sobą.
Ale, ale, ale czuć, że to ciepłe powietrze idzie. Tak, zmienia nam się, moi drodzy, bardzo pogoda, zmienia nam się jakby cały ten klimat.
Dezyderiusz, ale wiesz co, powiedzmy może więcej tu o sadzie. Sad jest założony w osiemnastym roku na podkładce M dziewięć, jest to gala Szniko, Szniko Red.
No o, okej. Super, no.
Owocuje, to drzewka były dwuletnie K N I P, posadzone było, część było drzewek trzy plus, część pięć plus.
Może obyśmy tą te drzewka.
Zresztą owocuje co roku obficie, jest przerzedzana chemicznie, w tym roku była przerzedzana chemicznie w dawce litr siedemdziesiąt pięć
Mhm.
grobarylu. Potężna dawka, zresztą może aż za mocna, bo jabłko wyszło bardzo grube, jest bardzo dużo odsetek jabłek powyżej osiemdziesięciu milimetrów w tym sadzie w tym roku było zebrane. Plon był uzyskany w tym roku w granicach sześćdziesięciu ton tutaj z hektara gali. W zeszłym roku była ciut drobniejsza, zbierana była na dwa razy, był plon pięćdziesiąt siedem ton. W tym roku zbierane było na raz, ze względu na wielkość, na szybkie dojrzewanie, na
Mhm.
Mhm.
ciepło. Stosowana była tutaj harwista do zbioru, żeby utrzymać tą jędrność. Na samej końcówce ostatnie rzędy, co zbieraliśmy, też jednak się trafiły mikropęknięcia.
Ten sezon był wyjątkowy, prawda? Prawda? To był...
Także galę skończyliśmy zbierać w gospodarstwie chyba bodajże szóstego czy siódmego września, bo już po, po zbiorach gali.
Mhm.
Który rok sad po sadzie? Który raz? Trzeci sad?
Trzeci raz sad po sadzie, moje sadzenie jakby pierwsze, bo to ziemia akurat kupiona od sąsiadów. Mieli kiedyś bardzo stary sad, to jeszcze był sad przedwojenny założony, potem był wykarczowany po zimie stulecia, bo założyli tutaj następny sad. No i doszli do wniosku, że nie mają następców, sprzedali gospodarstwo. Teraz ja wy, wy, było wyrwane w dwa tysiące siedemnastym roku, w osiemnastym było nasadzenia były poczynione.
Czy Carbohumic dolistnie stosowany jest solo, czy w mieszaninach?
Był stosowany z mieszaniną nawozu azotowego, ale w bardzo małej dawce, a poza tym nie było żadnego kaptanu, nic nie było do, dokładane.
Mhm, dobrze. Dezyderiusz, powiedz mi, opakowania, w których są, w których Carbohumic jest sprzedawany.
Doglebowe sprzedajemy w większości w, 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 w I B C zbiornika tysiąc litrów, ale produkty nalistne e, sprzedajemy już od baniaczków pięciolitrowych do tysiąca. Są dwudziestki, piątki, tysiączki, także kto zależy jaką ma wielkość i jaką ma potrzebę. Robimy też produkty pod indywidualne zamówienie, możemy nalać klientowi w, w, w Mausera dwieście litrów, pięćset litrów. Także tutaj nie ma najmniejszego problemu, jeśli chodzi o e, zamówienie indywidualne. Także tutaj jesteśmy bardzo elastyczni.
Dobrze. Panie Krzysztofie, jeszcze techniczne ostatnie pytanie. E, dawka cieczy roboczej przy pięćset.
pięćset.
Prędkość średnia dziesięć?
Nie osiem i pół. Szybciej nie jeździmy.
Okej.
Dla mnie prędkość, jak słyszę, że niektórzy dwanaście, czternaście, no to jest, powiedzmy szczerze, trochę szaleństwo.
Z ciekawości jeszcze dopytam, cały sezon pan jedzie pięćset litrów cieczy? Czy już pod koniec siedemset pięćdziesiąt?
Cały. Nie, cały.
Cały sezon.
Cały pięćset, nie będę mówił na, na marki opryskiwacza. Opryskiwacze z górnej półki, dwuwentylatorowe, duże, e, także nie ma problemu z opryskaniem.
Mhm. Bo tu wysokość drzew trzy metry więcej, więcej.
Więcej, więcej, ale akurat opryskiwacze na to pozwalają, także nie ma tu żadnego problemu.
Mhm.
Rusztowanie jest ciut wyższe do tych opryskiwaczy zastosowane, siatki przeciwgradowe.
Mhm.
Gdy weszłem w te opryskiwacze, skończyły się problemy też w górnych partiach ze szkodnikami, ze zwójkami.
Z parchem, z tym wszystkim, że tam, że
Tak jest.
Otóż to.
tam na górze jest czysto.
Tak.
Super.
Moi drodzy, to na koniec e, bardzo dziękuję Ci za rekomendację mojego produktu. Dziękuję Państwu za uwagę. Pozdrawiamy.